Siemano, dziś pogadamy o narzekaniu, a raczej bardziej na temat taki, dlaczego narzekanie to taki toksyczny nawyk. No właśnie, dlaczego? No, dlatego, że ukierunkowuje rozmowę w kierunku negatywnym. Czyli jak z kimś gadałeś o czymś fajnym i zaczynasz narzekać, to nagle narracja rozmowy robi się negatywna. Myślę, że jest to oczywiste i proste w zrozumieniu. No i też generalnie przynosi negatywne wibracje, dlatego uważam, że narzekanie nie powinno mieć w ogóle miejsca przy znajomych, w publiku, czy ogólnie z rozmówcą, jak jest więcej niż jedna osoba. Jeżeli chcesz sobie narzekać w samotności, spoko. Uważam, że czasami jest to potrzebne, żeby zrzucić jakiś ciężar z serca. I właśnie można to robić w samotności w taki sposób, że przelewasz to po prostu na papier, piszesz sobie, co ci nie siedzi, albo robisz sobie jakiś dziennik, notatnik i robisz to na komputerze. I takie podejście do narzekania będzie miało duży, dużo bardziej zdrowy wpływ na twoje samopoczucie, bo pomimo, że narzekanie raczej humoru ci nie poprawi, to może i pozwolić ci zrzucić kamień z serca, to po pierwsze, a po drugie, jak będziesz to robił na papier, to nie będziesz psuł humoru swoim znajomym, więc będziesz jedyną osobą, która sobie zepsuła humor, więc po prostu narzekanie jest bardzo toksyczne. Podsumowując, narzekanie jest bardzo toksyczne, więc jeżeli naprawdę masz potrzebę narzekania, zrób to w ci-, po cichutku, na karteczce sobie pisz, co ci nie siedzi i później, nie wiem, spal tą kartkę albo wyrzuć, byleby rzucić ciężar z serca. Dawaj znać w komentarzu, co ty myślisz, zostaw łapę, suba, udostępnij, no i do następnego.